Usiądź wygodnie. Postaw stopy płasko na podłodze. Utrzymaj kręgosłup w miarę prosty. Jeśli Ci to pomaga, wyobraź sobie niewidzialną nić na czubku głowy, która delikatnie unosi Cię ku górze. Ułóż dłonie w sposób, który jest dla Ciebie najwygodniejszy. Poświęć chwilę na dostosowanie ciała tak, by poczuć się swobodnie, zrelaksowanie i stabilnie. Jeśli czujesz napięcie w barkach, delikatnie je unieś, a potem pozwól im opaść. Kiedy będziesz gotowy, zamknij oczy. Oddychaj spokojnie i naturalnie. Weź głęboki wdech, a podczas wydechu zauważ swoją głowę, szyję i ramiona. Poczuj, jakie są. Weź kolejny wdech, a wydychając skieruj uwagę na ramiona i dłonie. Teraz przenieś uwagę na klatkę piersiową i plecy. Zauważ, na czym teraz spoczywasz. Poczuj punkty kontaktu ciała z podłożem. Zwróć uwagę na wszelkie odczucia. Weź jeszcze jeden wdech, a podczas wydechu poczuj swoje nogi, kolana i stopy. Teraz, biorąc wdech, poczuj całe swoje ciało, od czubka głowy aż po palce stóp.
A przy wydechu pozwól sobie jeszcze bardziej się rozluźnić, zanurzyć głębiej w miejsce, w którym jesteś. Po prostu zauważ swój oddech, jak wpływa do środka i jak wypływa. Oddychaj naturalnie. Nie musisz niczego zmieniać. Twój oddech jest w porządku, dokładnie taki, jaki jest. Teraz wyobraź sobie dużą białą kulę energii, świecącą jak promienne słońce w centrum Twojego brzucha, około 3 palcy poniżej pępka. Zobacz ją. Poczuj. Świecącą jak jasna gwiazda. Zawiera całą energię wszechświata. Energię, która przepływa przez Ciebie. Napełnia Cię życiem i podtrzymuje Twoją siłę. Skieruj uwagę do tego miejsca i poczuj ją przez chwilę. Teraz, podczas wdechu, wyobraź sobie, że wdychasz tę jasną, wzmacniającą energię z tej promiennej kuli ku górze, od podstawy kręgosłupa. W miarę, jak energia się unosi, rozświetla wszystko, czego dotyka. Szyję, gardło, głowę. A gdy dotrze do czubka głowy, rozbłyska światłem. Podczas wydechu wyobraź sobie, że energia spływa w dół przez twarz, gardło, klatkę piersiową, brzuch i wraca do świetlistej kuli tuż pod pępkiem. Jeśli zauważysz, że twoja uwaga odpłynęła, to zupełnie w porządku. Uśmiechnij się do siebie, że to zauważyłeś i z życzliwością wróć do wyobrażenia sobie tej energii krążącej wewnątrz ciebie.
Teraz pozwól sobie rozluźnić się jeszcze bardziej. Zapomnij o synchronizacji z oddechem. Z łagodną intencją pozwól energii krążyć w ciele w swoim własnym tempie, czy to wolno, czy nieco szybciej. W górę kręgosłupa, wokół czubka głowy i w dół, przez przód ciała, zawsze wracając do jasnej kuli pod pępkiem. Jeśli zechcesz wrócić do oddychania z rytmem, możesz. Rób to, co czujesz, że jest dobre dla ciebie. Kontynuuj medytację w taki sposób, jak ci służy najbardziej. Teraz weź jeden lub dwa głębokie wdechy. Daj sobie chwilę. Zacznij znów odczuwać swoje ciało. Porusz delikatnie palcami rąk i nóg. Powoli uświadom sobie, że jesteś tu, gdzie jesteś. Zanim otworzysz oczy, zwróć uwagę na to, jak się czujesz w ciele i w umyśle. Poczuj, jaki, jaka jesteś teraz. Kiedy będziesz gotowy, gotowa, powoli otwórz oczy. I pamiętaj, zabierz to uczucie ze sobą na resztę dnia.